Yeah, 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 yeah.
Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze stany Meksyku. No właśnie, Meksyk. Stan Meksyk powstał dwudziestego grudnia tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku i jest pierwszym stanem Meksyku. Graniczy z dystryktem federalnym Meksyk od południowego wschodu, Tlaxcalą i Hidalgo od wschodu, Queretaro od północy, Michoacan de Ocampo od wschodu oraz z Guerrero i Morelos od południa. Jego powierzchnia wynosi nieco ponad dwadzieścia dwa tysiące kilometrów kwadratowych i zamieszkuje go prawie siedemnaście milionów obywateli. Hiszpanie dotarli na te tereny w piętnastym wieku, kiedy Hiszpanie zakładali na wschód od tych ziem miasto Meksyk, stolicę kolonii, która nosiła nazwę Nowa Hiszpania. Ziemie te były spichlerzem dla miasta stołecznego. Podczas wojny o niepodległość dzisiejszy stan Meksyk był twardym orzechem do zgryzienia dla rebeliantów. Udało im się zdobyć terytorium w tysiąc osiemset dziesiątym roku, ale niedługo później utracili je wraz ze śmiercią księdza generała Morelos. Odzyskali Meksyk dopiero jedenaście lat później, w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku. Dwa lata później, dwa lata po uzyskaniu niepodległości Nowej Hiszpanii i powstaniu Federacji Meksyku, stan Meksyk stał się pierwszym stanem federacji. Stan składa się ze stu dwudziestu pięciu gmin, stolicą jest miasto Toluca, a gubernatorem Delfina Gómez Alvarez. Do pięciu największych miast należą Ecatepec, Nezahualcóyotl, Naucalpan, Toluca oraz Chimalhuacán. Gospodarka opiera się na przemyśle chemicznym, spożywczym, papierniczym, tekstylnym, metalurgicznym i na turystyce. Ciekawostką jest fakt, że w stanie Meksyk funkcjonuje pięć portów lotniczych, w tym dwa międzynarodowe, Felipe Angeles i Toluca. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was na pięć dni info.
Yeah, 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 yeah.
Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty czwarty.